Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem SafeMod. Dzisiaj obalamy mity, sprawdzamy maksymalną rundę, jaka jest w Bloonsach, ale maksymalna, do której możecie dotrzeć normalnie grając. Do tego celu wróciła modyfikacja Floppy, Floppa Hero w tym przypadku, bo to jest chyba najsilniejsza jednostka w całej zmodowanej wersji Bloonsów. Zobaczymy sobie, do której rundy jest w stanie dotrzeć maksymalnie. Wykorzystamy sobie mapkę do tego celu End of the Round, bo tu są bardzo duże linie proste, a na tych liniach prostych nam będzie chyba najbardziej zależało. Dajemy sobie oczywiście na standardzie, Impoppable, nie no, na standardzie, no już nie przesadzajmy tutaj aż tak bardzo. Standardzie nam spokojnie wystarczy. Sam początek oczywiście musimy rozpocząć, będziemy tutaj chwileczkę grali sobie na bardzo dużych speedach. Myślę, że granie na niskich speedach nie ma żadnego sensu. Chcę, żeby odcinek dla was był jak najkrótszy, fajny, taki zbity, żebyście mogli jakby zobaczyć, po-, zobaczyć w ogóle, jak grać do rundy maksymalnej, gdy gracie oczywiście na modach, bo mówimy o grze na modach stricte, no bo bez modów to taka runda jest wręcz niemożliwa, tam czterysta, czy czterysta runda czy coś takiego, to jest runda wtedy maksymalna, jeśli gracie bez modów. Więc to jakby miejcie na uwadze, że tutaj mówię tylko i wyłącznie, jeśli ktoś gra na modach i to tak takich dosyć hardkorowych modach wręcz, bo nie, nie takich zwykłych, to nie zwykłe mody. Zwykły mod wam czegoś takiego nie da zdecydowanie, to mody muszą być naprawdę takie bardzo, bardzo mocne. Dopiero wtedy macie możliwość dojść do takich rund, które ja wam chcę dzisiaj pokazać. I to naprawdę będą maksymalne, bardzo pokaźne rundy. Dobra, mamy zasięg, super. Yy, zależy nam na tym upgrade'zie oczywiście, sprzedajemy. Yy, jeszcze nie jest w stanie dojść daleko, potrzebujemy jeszcze kilku boostów, żeby móc w ogóle grać solo w ten sposób, ale zobaczymy. Będę się, będę się oczywiście starał, przy okazji też przydałoby się budować troszeczkę farmy jakieś, no bo wiecie, przydałby się troszeczkę tutaj przychód, żeby podbić później poziom na maksymalny na późniejszym etapie, żeby flopa faktycznie była jak najsilniejsza. Pamiętajmy też, że jest poziom jeden, który nas całkowicie niszczy, poziom dziewiętnasty. Tak, żebyście się nie zdziwili, poziom dziewiętnasty to jest ban, gdzie Matt zbanował tutaj. No dobrze, ja nie wiem od jakiego, od jakiej osoby z, z Twitcha to jest, bo to są wszystko twitchowe postacie. Przy okazji w ogóle doszła jeszcze jedna postać, jest to Katie. Nie wiem, kto to jest, ej serio, nie wiem, kto to jest ta Katie, ale jest po, w stylu Saudy, ta postać bije i po postawieniu jednej takiej Katie od razu zmienia się poziom na naprawdę olbrzymi, ale ja no nie mam pojęcia, kto to jest, przepraszam bardzo tą osobę, jeśli ją uraziłem w jakikolwiek sposób, jakimś cudem by znała język polski, w co bardzo wątpię.
Ale jeśli jakiś cudem zna język polski i jeszcze jakimś jeszcze większym cudem tutaj dotarła, przepraszam, że nie wiem, kim jesteś. Dobra, postawmy sobie oczywiście tutaj już naszego race'a, bo zaraz będziemy go używali dosyć często. Tylko muszę pamiętać, żebym no nie padł teraz, bo to troszkę głupio było, byłoby paść. No bo, no właśnie. Byłoby to naprawdę bardzo, bardzo niefajne, gdybym nagle tutaj padł w tym momencie. A będę się starał oczywiście dojść jak najdalej. Ojejku, ja coraz bardziej przegrywam. Naprawdę coraz bardziej przegrywam. No bo dajmy tego teraz full upgrade. Zobaczymy, co z tego będzie. Nabijesz mi to sam bez wydawania kasy? Wolałbym tego nie wydawać aż tyle kasy na to, prawda? To byłoby milutkie, gdyby to, gdyby to się samo zrobiło. Takie naprawdę na wysokie poziomy. No bo wiecie, no szkoda mi pieniędzy trochę. Dobra, coś tam się nabiło. Postawmy jeszcze jedną sztukę może w takim razie. Może nawet jeszcze dwie sztuki takie. I może to nam wystarczy do takiego, do zebrania tych funduszy. Później oczywiście to wszystko sprzedamy. Przy okazji też sobie regenerujemy troszkę życia, żeby wiecie, było troszkę lepiej na później tutaj grać. Muszę... Jeden życia. Jeden życia. Okej, okej, save. To jest szczęście, to jest szczęście i to oznacza jedno. Gramy do rundy maksymalnej. Czy pobijemy wynik dziewięć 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 dziewięć? I nie wiem, jak, serio, nie wiem, jaka runda może, może być maksymalna. Czy jesteśmy w ogóle w stanie przekręcić licznik? Nie wiem. Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia. Ej, nie mówcie mi, że teraz gra się nie, nie załaduje. Halo! Flopa! Flopa, nie psuj gry! No dobra, powtórzyłem całość jednak, no bo nie mogłem wrócić do gierki. Czyli wiem już jedno, nie mogę wyjść z gry. Flopa, Flopa, ja cię bardzo proszę, weź to wygraj za pierwszym razem, bo ja nie mogę wyjść. Powiedziałem, że nie mogę wyjść, czemu ty przepuszczasz wszystkie jednostki? Dobra, wiecie co, ja muszę się szykować na jedno, na wielki wydatek chyba. E, ile to wszystko ma? dziewiętnaście tysięcy. A, nie wiem, czy będzie stać na zbudowanie tego na maksa zaraz. Wiecie, żeby mógł raz, a dobrze się zboostować. Tak naprawdę raz, a porządnie. No właśnie, oh come on. Czyli mi przechodzą cały czas i to jest smutne. Dobra, dobra, dobra. Trzy pociski, trzy pociski. Dobra, w tym momencie muszę nazbierać już na maksa od razu. Yy, bo kolejne mogą być zbyt trudne już do przejścia. Tym bardziej, że jest tam jeden, który mnie całkowicie tutaj jest. Please don't ban me. Jak on to nabije, ja się muszę wykupić od razu na, na maksa.
Bo zobaczcie, jak tylko on wbije ten poziom, to automatycznie przestaje bić. Znaczy przestaje zadawać damage'a. Tak, o widzicie, patrzcie, nic się nie dzieje. No nic, no bat zbanował, no cóż się poradzi. Dobra, mamy teraz o, tego najsilniejszego. No i dobra, teraz zostawimy sobie jedną taką sztukę. Zboostujemy na maksa się tutaj. Podboostujemy go i zobaczymy, co to będzie za maksymalna runda. Tak, już w tym momencie sprawdzamy rundę maksymalną. Postawmy jeszcze tutaj tego kotka całego. Nie wiem, czy on cokolwiek tutaj nam daje, czy też niekoniecznie. Jest kotek, jest flopa. Na razie flopa jest bardzo przyjemna, taka bardzo, bardzo fajna. I potrzebujemy jeszcze oczywiście jedną rzecz. Przycisku oczywiście. Przycisku, bo będziemy go rejsowali. Dosłownie naciskamy, ile tylko wlezie ten przycisk. Bo to jest naprawdę mega, mega ważne. To oczywiście na maksa miało być zbudowane, żeby flopa była jak najszybsza, jak najlepsza. No i która runda według was będzie maksymalna? Co? Która runda według was może być tu maksymalną? Ja teraz mogę oczywiście to klikać cały czas non-topper. To się nie zatrzyma. To się serio nie zatrzyma. Tym bardziej jak to jeszcze zboostuję, bo będę grał na wyższej wersji, nie na tej flopie, gdyż jest coś wyżej od niej. Już widzicie, o co chodzi. Dobra, ja nie mam bladego pojęcia, kto to jest. Serio, nie jesteś świadom, kto to taki jest. Jeśli ktoś z was wie, i to nie jest nic strasznego oczywiście, to możecie to w komentarzu napisać. I dlatego w tym momencie wystarczy grać na speedzie standardowym, gdyż wszystkie rundy będziemy nabijali na rejsie. Tylko i wyłącznie rejsem będziemy nabijali kolejne rundy. To nas tylko i wyłącznie będzie interesowało. Mm, rejs w ogóle jakoś działa dziwnie, bo on nam nie nabija tutaj w ogóle życia. Nie wiem czemu, ale życie się nie nabija. Rundy oczywiście lecą standardowo, bo one tutaj co chwilkę się pokazują. Chyba że to tak długo ogólnie trwa nabijanie tej, tej jednej rundy, że to po prostu no, leci dwa lata. Dosłownie, dwa lata to leci. Czekajcie, sześć, dziewięć, sześć. Czy to się zmieni? Dobra, to się zmienia jakoś tam powolutku oczywiście. Ale to się zmienia powoli. To pewnie są rundy, to są standardowe rundy, jak się zmieniają, a nie rejsowane rundy. Rejsowane rundy się nie zmieniają w ogóle tutaj. Więc dobra, lecimy. Ja teraz przechodzę w tryb automatu, shotguna, nie wiem, Darting Gunnera i będę tylko naciskał ten przycisk i zobaczmy, jaka to będzie runda maksymalna. Mam nadzieję, że już napisaliście, jaka to będzie runda. Zostawcie oczywiście też kciuka w górę, bo ten odcinek troszeczkę będzie trwał u mnie. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zaraz się będziemy pokazywali, tak, nie wiem, będę się pokazywał co, co tysiąc? Zobaczymy jeszcze co ile, ale co chwilę się będę tam wam ukazywał. No dobra, przyznam się wam, że użyję automatu <laughs> jakiegoś do klikania. szesnaście przycisków u dołu. Zobaczcie, jak te rundy zasuwają. Zobaczcie te rundy!
O co chodzi? On bije ciągle. Zatrzymajmy na chwilkę. sześćdziesiąt pięć miliardów. Jakie to są wartości w ogóle? Przecież tutaj leci ich grupa wręcz. Ja tylko naciskam i zobaczcie, jak to zasuwa. Ten licznik rundy. Aha, jeszcze jedno. Zauważcie, że ja gram bez speeda. <laughs> Gram bez speeda, bo ze speedem to się nie wyrabia. To leci wolniej, po prostu. Komputer się zacina, leci wolniej. Z pełnym speedem leci naprawdę to bardzo, bardzo szybko, ale która runda będzie tą faktycznie maksymalną? Szczerze jestem mega ciekaw, jak to nam się uda. Usuńmy go w ogóle może tak by the way. Postawmy go gdzieś tutaj, oczywiście też go ustawmy na tutaj, żeby on leciał prosto tutaj. Eee, jakbym go troszeczkę przeniósł jeszcze na bok, byłoby troszeczkę lepiej to wyglądało. Tak, chcę wykorzystać górę pod miniaturkę. Temu chcę go przetransportować stąd. Patrzcie, jak się to się tnie, dałem speeda dwadzieścia pięć i się cała gra tnie. Temu, tylko temu, że dałem speeda większego. Temu gram właśnie bez speeda. Temu właśnie gram, patrzcie, <laughs> ona ma tylko sześć i pół tysiąca. Przy, ty, przy tym stu siedemdziesięciu ośmiu ty, milionach, miliardach, przepraszam, miliardach. No dobra, no to co? Rejsujemy. Ile sądzicie? Jak długo sądzicie, że to może lecieć? To leci szybko, prawda? Ale jaka runda może być tą rundą maksymalną? Taką, wiecie, taką naprawdę maks maksów, jaka jest możliwa do nabicia. Oczywiście przeczekamy tam chwileczkę jeszcze czasu, żeby te rundy się nabiły standardowo, bo teraz w tym momencie ja bardziej nabijam licznik tych rund, a jednostki nowe, które będą wylatywały z tych rund, dopiero będą wchodziły za moment, ale to i tak nie zmienia faktu, że to leci dosyć sporo. Pamiętajcie, że te jednostki z tych rund wylatują. Ja faktycznie biję się z rundą cztery tysiące. Faktycznie ta runda tutaj się pokazuje, zresztą widać co jakiś czas, że D D T jest w stanie nawet dojść do tego momentu. W ciągu niecałych, nie wiem, ułamków sekund. Zobaczcie, jak to szybko leci. D D T jest tutaj. Ja nie mam speeda. Ja gram bez speeda. To jest standardowa ich szybkość. To jest standardowa szybkość tych wszystkich jednostek. Widzicie? To D D T ledwo wychodzi, ono już jest tutaj. To jest zwykła prędkość. Bez speeda. Ze speedem byłoby to jeszcze szybsze. A to jest bez speeda. Temu właśnie mówię, że nabijanie max rundów, e, max rundów, tak, bardzo po polskiemu, max rund, w przypadku, gdy gracie normalnymi jednostkami, jest to wręcz niemożliwe. Tam przybicie chyba czterystu, pięciuset, jakoś tak.
Jest ogólnie maks, który możecie nabić. Kiedyś to był wyższy, na chyba do siedmiuset się dochodziło. Teraz jest to znacząco zmniejszone, bo rundy są trudniejsze, bo jednostki są szybsze o wiele. Jest ogólny tam jakiś taki limit, który jest bardzo ciężko przebić normalnymi jednostkami. Też jak budujecie czarną świątynię, wszystkie paragony na maksa, wszystko, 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 pomijając to, że są lagi, jak nie wiadomo co, no to i tak czy siak jest to bardzo ciężko cokolwiek tam zrobić. Ej, zaraz będziemy mieli sześć tysięcy. Ej, czy ja dobrze widzę, że w tym miejscu coś się pokazuje? Patrzcie, jakie to jest szybkie. To jest takie szybkie. Tu B A D jest szybkości D D T, tak z rundy dwusetnej. B A D tutaj dolatuje. B A D wychodzi stąd w ogóle. Dobra, podbijmy jeszcze trochę. Coś czuję, że to jest już koniec. Że zaraz skończymy tą gierkę. Coś tak czuję. Ej, tutaj. Coś doleciało do tego miejsca. Widzicie? D D T przedtem było tutaj, teraz jest w tym miejscu już, a jego resztki, czyli ceramika, dolatuje aż tutaj. O co kaman? O co kaman? Czemu to jest aż takie szybkie? No to jest dopiero bicie poziomów. To jest dopiero bicie tych poziomów maksymalnie. Coś czuję, że to już jest finał. Ale dobra. Wiecie co? Stop. Postanowiłem jeszcze jedną rzecz. Boostujemy na maksa, prawda? Postawmy mu świątynię. Postawmy mu świątynię, która jeszcze bardziej mu zwiększy speeda. Świątynia oczywiście będzie ze ścieżką supportową, tylko i wyłącznie ścieżka supportowa. Nic więcej mnie nie interesuje w niej. Obyś ty go nie wchłonął, bo się naprawdę zirytuje. Dobra, mamy go. Czyli świątynia maksymalna i z zasięgiem. W tym momencie on zyskał kolejne boosty jeszcze. Yy, jesteś poza zasięgiem tutaj widzę. Dobra, już bijesz każdy rodzaj, super. No i w tym momencie to już faktycznie jest chyba maksymalnie możliwie zboostowana jednostka. Mocy się już nie da, nie wiem co to jest za wartość już. Ej, serio, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia co to jest. No i dobra. Ej, halo, zniknęło mi. Dobra, jest. Dobra, klikamy, klikamy dalej to. No i zobaczymy teraz to, jak to będzie wyglądało. No i uwaga, zbliżamy się dziewięć dziewięć trzy. Runda dziewięć dziewięć dziewięć.
No powiem wam szczerze, nie wiem co będzie dalej. Pewnie dziesięć tysięcy. Ale czy w ogóle jest limit? To jest dobre pytanie. Czy w ogóle jest tutaj limit jakiś w tych rundach? Niech ona wskoczy sama. Niech to już będzie standardowe pobicie. Zobaczcie w ogóle. On przylatuje aż tutaj, a świątynia nie jest w stanie zaatakować. Świątynia nie jest w stanie złapać w ogóle, że cokolwiek leci. Ona nie widzi tego. Też może temu, że ona w ogóle nie widzi D D, nie widzi D D T. Dobra, może teraz będzie lepiej. Świątynia, czy ty tam jesteś? Czy ty w ogóle atakujesz? No nie wiadomo, nie wiadomo, co z nią jest. Dobra, dajmy teraz speeda razy dziesięć. Speed razy dziesięć i poczekajmy na wbicie tej rundy. Tutaj, niech to się zmieni nam na kolejną rundę. Dajesz, pokazujesz nam dziesięć tysięcy. Runda dziesięć tysięcy. Mamy ją. Zobaczcie, ile tego leci. Cały czas lecą nam w tym momencie bady. Same bady, same bady, oczywiście opancerzone. Wszystko maksymalnie wzmocnione. Wszystko na jakimś chorym po prostu speedzie. Insta małpka zebrana. Ej, zebrałem insta małpkę. Dawno się nie miałem w ogóle. Tu w ogóle coś tutaj z tyłu się dzieje. Nie wiem, co tam się dzieje. Nagle coś tam bijemy. To chyba jakaś masówka tych musi być. Dobra, to była runda, gdzie chyba masa ceramik poleciała. I o to chodziło z tym. Dobra, wiecie co? Dajmy speeda. Nie mamy tego pojęcia, czego się spodziewać. Wyłączę tego speeda może w tym momencie, bo ja nie wiem, ile ja puściłem rund nawet. Nie wiem, ile puściłem rund. Ej, takie są lagi tutaj. Te rundy są takie ciężkie. Te rundy są aż tak zmasakrowane tymi jednostkami, że mnie przycina całkowicie. Dobra, ale wiecie co? Myślę, że to nam pokazuje jedno. No teraz w tym momencie to już jest za duże lagi są. Widzicie, jedno puszczenie rejsa to już zajmuje za dużo czasu. Runda tysięcz, dziesięciotysięczna. Kto z was pobije mój wynik? Oczywiście nie możecie używać flopy, bo to jest mój sposób. Mój sposób z flopą, wymyślcie swój sposób i spróbujcie pobić mój rekord odnośnie rund. Dziękuję wam za oglądanie tego chorego odcinka odnośnie długości nagrywania, długości trwania wszystkiego. Może nagrywania nie, bo miałem piękną modyfikację, to kocham. Kocham tą modyfikację, ona cudowna. Race to jest najlepsza możliwa modyfikacja. Dzięki wielkie i do kolejnego materiału. Na razie. Hej, hej, pa!